Jednym z największych wyzwań obecnie dla producentów jagodowych jest silna konkurencja z zewnątrz. Musimy nauczyć się współpracować, kooperować razem, gdyż pojedynczo nie mamy szans na konkurencję. Jeszcze dodam, że niewątpliwie mocną stroną polskich upraw jest produkcja local-for-local. Na zachodzie bardzo dużą rolę przywiązują do produkcji lokalnej, także my też powinniśmy to promować. Na pewno dzięki współpracy i pod względem przetwórczym, i pod względem transportu możemy zyskać raz, że lepszą cenę produkcji, niższe koszty produkcji, lepszą cenę sprzedaży oraz dosięgnąć nowych rynków. Polski konsument powinien wiedzieć, co to jest polski produkt, gdzie bardzo często ten produkt jest wyprodukowany bardziej ekologicznie, bardziej biologicznie niż produkt z zagranicy. Nawet na tych samych półkach w sieciach handlowych z boku leżą produkty z innych krajów, które są dopuszczone na polski rynek, jednak są wyprodukowane z większą ilością pozostałości środków ochrony roślin niż produkt, który jest tak naprawdę wyprodukowany w Polsce. Producenci nie mogą stosować tych samych środków, co na przykład w Hiszpanii czy we Włoszech, a tak naprawdę jesteśmy jednym rynkiem. Polski konsumenci, życzymy Ci, abyś wybierał zawsze polski produkt, bo polski produkt jest najzdrowszym produktem w sklepie.